No! No! Run!
What the hell have you done to them?
Siemka wszystkim, z tej strony Guga. Zapraszam Was serdecznie na nową gierkę, nową serię. Gra ukazała się dzisiaj bodajże. Dzisiaj właśnie przyszła mi pocztą, także jestem bardzo, bardzo zadowolona. No i zaczynamy. Niestety nie mam chyba polskich napisów, niestety, bo grę kupiłam w Wielkiej Brytanii, także raczej, no niestety, jak widzicie, nie ma polskich napisów, ale mam nadzieję, że sobie damy radę. Także zapraszam Was serdecznie na gierkę Until Dawn i zobaczymy, co tu będzie się działo. Okej, no to zaczynamy nową historię. No i chyba się zaczyna, moi drodzy. Mhm. No to fajnie.
Oh my God, I can't believe you actually did this. Don't you guys think this is a little bit Oh, come on. She deserves it. It is not her fault that she has a huge crush on Hannah's been making moves on him. I'm just looking out for my girl, Em. Just because he's class prez doesn't mean he belongs to everyone. Mike is my man.
No, I'm not anybody's man.
<laughs> Whatever you say, darling.
Oj, chyba będzie coś się działo. Chyba coś knują.
Hannah! She's here. Shh. Mike. Mike? It's Hannah.
Hey, Hannah.
Aha, no i na tym się skończyło. Cholera.
Hey, did you see that? Dad said it'd just be us this weekend. Josh.
Hmm, i co teraz? A, mogę... Ale w sumie nie pokazuje mi nic, co mam robić, więc nie wiem. Na razie sobie chodzę pomiędzy tymi stolikami. O. Use the right stick to look around. Dobra, rozglądamy się. O, tu jest, tu można coś zrobić. Mhm, czyli R dwa, żeby podnieść. Aha, i R S, żeby obejrzeć. Dobra.
Jeez, Josh. Once again, brother, you've outdone us all.
<laughs> Nieźle się zalał. Nie, dobra, to już mieliśmy. Nie chcemy tego. No i co teraz? Nie wiem, czy ja mam się tutaj rozejrzeć? Może? O, można otworzyć drzwi? Nie. Nie można. Koleżanko, to co ty masz tu zrobić teraz? Może tego zaczepić też, czy nie? Da się? Nie, nie da się go tutaj zaczepić. Oni po prostu sobie śpią. Czekajcie, czekajcie. Niech ja to trochę obczaję. O, co tu mamy? Czyli podnosimy i oglądamy. Aha, no to czyli to był liścik chyba do właśnie Hany, tej, co tam przyszła do tego pokoju. A Mike to chyba ten koleś, yy, co czekał na, nie, na nią.
Oh my God. What did our naive sister get herself into now?
No właśnie.
Got your attention.
That's me.
Czyli to jest Hanna i Mike, tak? No nieźle.
Maybe we should start with a little, you know, making out.
And see where it goes from there.
Aha, no super. Co za ściemniacz.
Oh my God. She's taking her shirt off.
What? Oh my God!
No nieźle.
What are you doing here?
Uh, I'm sorry, Hannah.
Hannah!
This all got out of hand, but...
Don't, it's just a stupid prank.
Uh...
You guys are jerks. You know that? Hannah!
No to nieźle.
Guys, there's someone outside. What the hell?
Co tu będzie się działo teraz?
Hannah!
What's going on? Where's my sister going?
O, szybko się ubrała.
Fine, she just can't take a joke.
It was just a prank, Han. What did you do?
We just messing around, Beth. It wasn't serious.
You, you jerks! Hannah! Hannah!
<laughs> Teraz chyba się zacznie.
Should we go after her?
You know, I kind of think you're the last person she wants to see right now, Mike.
Aha.
Oh, shit.
Czyli mam nacisnąć... O Jezu, mało czasu na to, żeby nacisnąć. Kurde. Eee, save czy fast? Dobra, eee, idziemy tutaj, na fast. Dobra, udało się. Oj, powiem wam, że adrenalinka jest. Mm. Follow noise, follow footprints. Eee, dobra, idziemy za follow footprints. Aha. O Jezu.
Jesus! Fuck!
Może ja trochę sobie ściszę grę, wiecie? Bo ja zawału dostanę. Dostanę zawału.
Damn it, Hannah. Where are you?
No i co teraz? Use the touchpad as show. Ok. <laughs> Czyli po prostu muszę sobie na touchpadzie narysować znaczek. No nieźle, naprawdę nieźle, powiem wam szczerze.
Hannah!
Teraz mogę sobie świecić wszędzie. Aha, no dobra.
Mm, czyli idziemy, nie wiem, w tą stronę chyba, co? O Jezu, jak tu jest strasznie. Szczerze to nie wiem, czy mam iść tędy. O Jezu, ale adrenalinka jest, powiem wam szczerze. Naprawdę. O Jezu, święty! Cholera! Hold L one to walk faster. Aha, czyli żeby iść szybciej. Nie, czekajcie. L jeden, tym. Co, idzie szybciej? Tak, idzie szybciej.
Hello? Hello?
O, bo mnie nie... O, czekajcie, tu coś leży. Przegapiłam prawie. Patrzymy, co to jest. No, co zrobiłaś? Bierz to. Aha. O cholera. Co to było? Dead Totem. Mhm. To mi coś... To, to mi się nie podoba wcale, wiecie? Dobra, idź maleńka tam.
Huh?
<gasps> Jezu. A,
Hannah!
ale przyznacie, że grafika jest po prostu fenomenalna. Czuję się jak normalnie w jakimś... O Jezu! Fuck!
What the hell was that?
Czuję się jak w jakimś horrorze. I czuję się, jakbym ja była tą postacią.
Hannah!
Naprawdę, to nie jest zabawne.
Hannah! Hello? Hannah! Oh my God, you must be freezing. Here, take my coat. <laughs> I'm such an idiot. I'm so dumb.
O fuck, co to jest?
Hannah?
Nie. O cholera. No ładnie.
Jesus Christ.
Ja pierdzielę.
No, shit! No! No!
Ja pierdzielę. No nie. Ja pierdzielę. O Jezu.
Hold on! Hold on!
Jezu. O, jakie ja mam ciarki. Bez kitu. Eee, eee, co mam zrobić? Mówcie. Drop.
I'm so sorry.
Nie, nie, nie. O Boże.
Aha. Czyli po prostu obydwie... Obydwie padły. No fajnie. Ja pierdzielę, nie wierzę. Masakra.
Before we begin, there are a few things I need to make sure you understand. You see, no one can change what happened last year. The past is beyond our control. You have to accept this in order to move forward. But there is freedom in this revelation. Everything you do, every decision you make from now on will open doors to the future. I want you to remember this.
Mhm.
I want you to remember this as you play your game. Every single choice will affect your fate and the fate of those around you.
Ej, czuję się, jakby gadał do mnie, naprawdę, tak, tak oko w oko.
So, you have committed to commence with this game. This is significant. And I want to help you see it through.
Ja pierdzielę. <laughs> Czuję się, jakbym była u psychiatry.
Sometimes, sometimes these things can be a little scary, even terrifying, but I'm here to make sure that no matter how upsetting things may get, you will always find a way to work through it. Hmm?
Co za koleś.
All right. We will start with a simple exercise. Could you please pick up a card? And I want you to look at the picture on the other side and tell me what you feel about it. It, it is essential that you answer honestly in order to get the most out of this experience.
No i co się na mnie patrzysz? No. Ja pierdzielę, nie wierzę. Ciekaw jestem, kto to, kto to będzie tutaj po tej drugiej stronie. Aha, no i co?
So, how did that picture make you feel? Remember, be honest.
Mm. Make me happy, I feel uneasy. Hmm. Co by tu wybrać? Weźmy to.
Oh, that's good. In what way did it make you happy?
Hmm. Dobra, weźmy, no sunshine w sumie. Niech będzie sunshine. No, czego się śmiejesz ze mnie?
So which word would best describe how you feel about Darkness.
Mm, I feel depressed, I scare me. Tak, it scare me.
Afraid, really?
Scares me.
That's interesting. Where I come from, way up north in Sweden, the nights are eighteen hours long.
O kurde.
And why do you think you're afraid of the dark?
Hmm. Myślę, że wszyscy chyba się boją ciemności, czy nie?
Oh, no. No, no, no. Not everyone. But it's a perfectly natural fear. Darkness, after all, is the unseen and therefore the unknown. And what could inspire fear more than the terror of uncertainty?
Ej, on się zachowuje, jakby to on miał jakiś problem ze sobą, naprawdę.
Oh dear, we seem to be out of time for this session. We'll talk again soon. Until then, I suggest you try to stay away from dark places.
Mm, fajny jesteś, naprawdę. Naprawdę pomogłeś, super. Jeszcze jak dostaję za tą ka- za to kasę, <laughs> za takie rady, to ja dziękuję bardzo. Mm, fajnie. Czyli to mi się wydaje, że był taki jakby prolog, wstęp.
Oh, death, oh, death, won't you spare me over till another year? Well, what is this that I can't see? With ice cold hands taking hold of me. When God is gone and the devil takes hold, who'll have mercy on my soul? Oh, death, oh, death, consider my age. Please don't take me at this stage. Oh, death, oh, death, won't you spare me over till another year?
Today is the one-year anniversary of the dreadful tragedy that took place on Mount Washington. Sheriff Annie Klein was in charge of the investigation.
Thanks for having me, Marty.
Listeners, an update on Hannah and Beth Washington, the twins who are still missing.
One year ago tonight, the Washington girls left the safety of their parents' lodge and headed out into a snowstorm.
Foul play.
Not officially, no. There is one individual we're considering as a person of interest, but his whereabouts are currently unknown.
Czyli po prostu tak mi się wydaje, że tamto to było wstęp do tego, co będzie się działo i w ogóle dlaczego oni wrócą znowu w to samo miejsce.
He has an interesting history with the Washington family. He had warned them against pursuing their construction project and claimed the land was sacred to his forefathers.
You know, there is still the old sanatorium on the mountain.
O, jest nasza bohaterka.
Could he be hiding there?
My officers did search the grounds, but the girls themselves couldn't have made it that far.
Something about that mountain seems to breed tragic events.
More than you know, Marty.
Well, thank you for joining us, Ann. With all the Washingtons tonight, their son Josh, on this, the anniversary of the mysterious disappearance of Hannah and Beth Washington.
Well, hello, friends and fans. All right, let's do that again. All right.
Ale powiedzcie, że grafika wygląda fajnie, naprawdę super.
Well, hello, friends and fans. It's beyond awesome to have you guys all back this year. Um, first off, I gotta say, I am super excited to welcome all my pals back to the annual Blackwood Winter Getaway. <laughs> So, um, let me just let you know, uh, let's take a moment to address the elephant in the room for a second.
Tak, wszyscy się cieszymy.
I know you're all probably worried about me, and I know it's gonna be tough on all of us going back after what happened last year, but I just want you all to know, um, it means, it means so much to me that we're doing this, and that I know it would mean so much to Hannah and Beth that we're, we're all still here together, and I'm thinking of them. I really want to spend some quality time with e- each and every one of you and um, just share some moments that we'll never forget for, for the sake of my sisters and, you know. Okay, so let's party like we're fucking porn stars, okay? Make this one trip we will never forget, all right? Yes!
Aha, czyli na to wychodzi, że wszyscy znowu spotkają się w tym domku. Więc no, tak to będzie wyglądało. To jest naprawdę jak bardzo dobry wstęp do jakiegoś filmu.